Jezusku, ej. Dodzwonić się do nich? Do jakiejkolwiek rzeczy teraz to jest tragedia. W ogóle, Chłabuba, patrz na to. Widzisz to, Chłabuba? Zbugowała się gierka. Zajebało mi sto L P ków. Miałeś cofanie L P ku za to, że grałeś ze słynnym boosterem Chłabubą. Pakuj się do gry, skurwysynie lepiej. Ty, ale smutno, że sto L P, ale to też zajebało sto L P, by the way. Też, też musiał to zajebać L P ki.
Tak. Mi akurat zajebało za wpieranie gierek.
Nie, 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 zajebało też tobie, zajebało też tobie, bo...
Tak?
No, no przecież ty miałeś taki sam chyba, czy jak? Jak ja.
No ale ja trochę grałem ostatnimi dniami.
Biorę coś na, na zatoki? Nie, nie brałem nic. Yy, czekaj, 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 kurwa.
No, nie chcę nic mówić, ale Nasus ma problem, jak mu się wchodzi na kampy i nie może farmić. Dzięki za radę, Dynamics. Spróbuję ją wykorzystać w tej grze.
Dobra, odpala jego streama wyjebane. No i patrz. A nie, dobra, no, no, no ma dobry win rate. Ale kurwa, że gra Fizzem? Ty, on gra tylko Fizzem. On ma trzysta siedemdziesiąt siedem gierek Fizzem zajebane. Ale jazda. Już idę do ciebie. Wykrzyknik Pokémon. Jestem przekonany, żebyśmy go zdymali. No dawaj sztuczkę zrobimy na Dariusie po prostu.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Dobra, spierdalam. Gramy. Kurwa, da- dawno w Lola nie grałem, ty.
Pojawiły się stwory.
Udało się?
No.
Fizz, nie? Zjebał? Tak.
Ta Fiza nie było.
Jebany noob. Mówiłem wam. Gdyby był na midzie, to już kilek by był. Kurwa, mam Fizza z Afryki. Kurwa, widziałem tego dodge'a, mogłem. Ja pierdolę, Senna to jest... No Senna chyba nie kuma, że ja drugi level chciałbym, nie? Bić.
Ja namisuję. To chyba
Blokuje mnie, kurwa, no blokuje mnie mój własny. Oj, my bad. Ech.
Sojusznik pokonany.
Dobra, szybkie F F. Fast F F. And I go uh, Witcher trzy. No niestety, chłobuba, trafiłeś kurwa niedaców.
Egzekucja. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
E, bez sumów są na bocie.
Okej.
Chyba. Zresztą nie wiem, czy Senna jest. A czy, czy, czy ten, Kajsa. Nie no, taki kurwa już z tą Senną jest chłop. No ja pierdolę. No przysięgam, jak Boga nie kocham, no. Jeszcze mi zablokował pod turetem, nie mogłem kurwa przejść dołem, do, dołem pod wieży. Straciłem kurwa ze sto H P dodatkowo. Przysięgam, to się stało. O, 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 o. Atak, atak, atak.
Kurwa, zżygałem się. Próbowałem to zdążyć.
O kurwa.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Co? Nie chce mi się grać. Przepraszam, przepraszam za tego, przepraszam.
W drużynie przeciwnej. Udało ci się zabić wroga. Quadra kill w drużynie przeciwnej.
Mówię wam! Mówię wam!
Ma ktoś ochotę na filiżankę herbaty?
Zamiast bić to czego ten Moonwalka napierdala. No bo ta postać jest... No bo ten skinek jest... Znaczy skinek, te, te, winnable to jest, winnable to jest by the way. Tylko Kiana ma kille. Yy... O, dużo... No kurwa, no ma dziewiętnaście creepów solo. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurwa, ju- już miałem.
Ja pierdolę, tragedia. Dobra, nice, nice. Spokojnie, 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 to jest winnable, to jest winnable. Wygrywamy to, wygrywamy to.
Teraz no flash.
Kurwa, nie napisałem tego.
Żegnam uniżenie.
No co on robi z tymi creepami? Mam go. Kurwa. Movement, movement speedzik. Chuj. Honshi, nie wiem, nam nie pomaga, my jesteśmy fine. Kurczę.
To, no dobra.
Przeciwnik dominuje.
Czemu nie bijesz?
Przepraszam, byłem... Uznałem, że już będzie gone, kurwa, byś mnie dostał. Też nie wiem, to można było chyba zostawić, to był freeze.
Nie no, skurwysyn Sennę pikuje, no. Skurwysyn Sennę pikuje. Każdy to widzi? Patrz, co się dzieje na topie, patrz, co się dzieje na midzie, stary. zero trzy zero trzy. A ja gram Senną, no. I jeszcze źle zagrała ten pierwszy poziom. Nie, kurwa, wiesz co? To jest chyba, ta gra chyba zasługuje, kurwa, na pójście w nexta. Ta gra chyba zasługuje na pójście w nexta.
Ma ktoś ochotę na filiżankę herbaty?
No, niech ta scena zbejtuje, ona udaje? Teraz to taki bait po, po chuju.
Nie no, to jest taki prank.
No. Oj kurwa, dobra.
Przeciwnik pokonany.
Ona ma szóstkę? Nie ma szóstki.
Pokonany.
Bądźmy cywilizowani.
Ty, kurwa, z...
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, już.
Panowie! A kurwa, na co to robi? Na co z farmie? Nic nie musi robić.
Pan wzywał, milordzie?
Przeciwnik jest boski.
No brawa, kurwa, brawa. Brawa. I, on, i a, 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 oni go jako boostera, kurwa, traktują. Pff. No flash, no flash. Dobra, ja mam zabójcę przedmioty, no ale... Kurwa, my możemy coś zrobić, żeby wygrać tę grę? <laughs> Report Senna.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Ja pierdolę.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik jest legendą.
Masz to? Zajebiste by było.
Hmm? Będę miał jednego na pewno.
Nie wiem, czy, czy wpuszczać, czy wpierdalać, kurwa. Chyba nie, chyba nie, póki nie mają tego.
Dwa zero.
No jak trafi, to zabijamy, ale oni już będą mieli szóstki właśnie. Może na tym, no.
Zniszczono twoją wieżę.
Nie.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca.
Nie, no jak my ich, jak my ich robimy senna na początku,
Kiana osiem zero misuje.
to później będzie tylko i wyłącznie lepiej, ale... Kurczę, no gdyby tylko Riot Games, Riot Games stwierdziła, że ten...
Ja.
Przeciwnik jest legendą.
Kiana bez erki, bez Ignite'a.
Że, że, ja, że ja będę chciał mida mieć. No to wiesz, że nie ma, o kurwa.
Ty mały szubrawcze.
Nie, chyba też w takiej sytuacji powinna się trzymać Erkę. Dobrze myśli chyba. A przez to, że mają wizję, to wydaje mi się, że... Znaczy wizję. Znaczy oni byli na smoku. Ej. Oj.
O kurwa, ale ci napierdala.
A ty nie mogli się bić, kurwa? Kiana, Kiana, Kiana idzie.
Bo Kiana bierze.
Kiana idzie, no to bak, bak, bak. Co jest? J D, kurwa!
Bo ja nie wiem.
<laughs> J D, J D. Ej, nie mogę się bić wcześniej?
Ale ja... Mm, znaczy, nie, nie do końca wiem, co bo chcia, chciałeś, żebym zrobił. Mogłem Desi może szybciej przyzwać.
Ty miałeś Daisy cały czas?
Ale kurwa, ja byłem... Kiedy, kiedy wy... Z... No nie, no ja nie, nie, no nie wiem do końca, co powinienem zrobić. No jakby, co mogłem zrobić więcej, tak jakby... No... Kiedy?
No tutaj, na, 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 na rucie i na, na, na kapie.
Nie, no to jak na two...
Nie no, przecież rzuciłeś kół, kurwa, z ręża. No widziałem to. No byłeś tam. <laughs> Chyba buba pracuje dla Witsonka, wydało się, kurwa. Dlatego ma tak mało L P ku. Gramy, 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 gramy. To jest dla ciebie? Dla ciebie może. Albo dla Senny? Nice, dobra, ej. Huge. Dobra, zacząłem wpierdalać creepy. Gramy pod wina. No ta, no słabową gram na z kim? No taki koks w lesie jest. O kurczę. Wziąłem tego. Dobra, niech on sam może jebnie to. Ja mam czterysta złota do przedmiotu niby. Oj, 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 trzeba spierdalać. Albo i nie. To by się tak ukryć. Tylko nie mam erki, nie mam erki. Nie mam obrażeń. Broski. O kurwa. Jest na bocie?
Ja mam przewiesić.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
A Kiana gdzie? O kurwa.
Właśnie zeszło z pięciu sekund temu.
O kurczę, trafiliśmy nam na kapie tego. Ruta cenny.
Zniszczono twoją wieżę.
Triple man Q. O kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
Jeszcze się...
O kurwa.
Zniszczono twoją wieżę.
O kurwa.
Sojusznik pokonany.
Wernik.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Zniszczono twoją wieżę.
Daj go kurwa. Idę do ciebie. <laughs>
Czy to mogę, kurwa.
Czekaj, ile Staszku dostał za Daisy.
Ty, skąd, skąd ona miała lodowe na, na dole? Czy, czy nie miała, czy mi się wydawało?
To co miał?
Skąd miała lodowe?
Nie wiem.
Ej, mamy ją! Ja pierdolę, Fizz, kurwa z Afryki. No chyba nie trafimy, co? Znaczy chyba nie zabijemy. Dobra, F F. Unlucky.
Przywoływacz się rozłączył.
A, no kurwa! No i dobra. I, wie, wiesz co?
Feel.
Zaufałem mu, że jest z Afryki. Zaufałem mu. Dobra, dziewiętnaście L P. No nie możemy skończyć na byciu... No kurwa, no gierka mi zajebała punkty, no za to, że nie grałem, ale to się zbugowało coś. Oj. Dawaj.